Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj po filmie Roberta Chuchro, mojego kumpla z wyzwania dziewięćdziesiąt dni, z naszej relacji tworzenia, właśnie bycia otwartym. Tylko ja to bardziej powiem to inaczej. Nie otwartym, tylko po prostu próbuj. Bo nie wiadomo, która droga, które etapy doprowadzą cię do zamierzonego celu. Próbowałem wiele firm, wiele działań, wiele umiejętności, doświadczeń swoich. W czym będę najlepszy? No i pff, gdyby nie pójść na kreatywność społeczną w dwa tysiące czternastym roku, gdyby nie poznanie niechcący Agaty w zwykłym barze, bo było dużo miejsca wolnego, więc po dziewczyn, zaraz pytaliśmy się dziewczyn, czy możemy przysiąść się do was, a nie do kogoś innego. Tak, poznałem Tomasza Kitlińskiego, wtedy jeszcze doktora, teraz profesora, wykłada teraz w Berlinie już, już nie jest na U M C S-ie. Szkoliłem, wykładałem filozofię ponowoczesnego Sokratesa. Tak zainspirowała mnie do studiów doktoranckich, do pisania książki Życie Boskie po Nitroxie, które zostało wydane. Teraz już piszę drugą książkę, o tym wczoraj mówiłem na, na fejsie. Bądź świadomy, realizuj swoje cele, nie bądź, jak to Robert powiedział, betoniarką, a dokładnie betonem, że ci się wszystko odbija. Trzeba zaryzykować, spróbować, stworzyć swoje własne życie. Nie bądź statystą, a kreatorem własnego życia. Dąż, dąż i jeszcze raz dąż, bo nie wiadomo, gdzie nas życie po-, wyrzuci, jak to życie się potoczy, zrealizuje. Bądź świadomy tego, żeby być otwartym. Oczywiście nie reaguj na wszystkie, e, manipulacje, że za sekundę coś będzie, bo nic nie ma od razu. Zwykła McDonaldyzacja. Już widzę, mój narrator, e, piękna Niunia, się odzywa. Tak, Niuniu? Niunia też coś mówi, bo Niunia też już ma doświadczenie, e, w kreowaniu życia i dążenia do celu. No, tak, misiu? Widzisz, ty też coś powiesz? Powiedz coś znajomym. Jak kreować świat? Widzisz? No. I to, czy to coś złego? Nie. Dąż, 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 próbuj, otwórz ramę swoją właśnie. Wyjdź z tego fundamentu, z tego betonu i próbuj, bądź świadomy, że bycie otwartym jest wspaniałą rzeczą. Przez to łapiesz doświadczenie, umiejętności, współpracę, a może ta osoba coś ci pomoże. Mi pomogła Agata Gąsior. A tylko pracuję w bibliotece. A aż tyle zrobiła w moim życiu, że poznałem żonę, mam dziecko, mam piękny dom i cele, które, do, do których dążę, bo marzenia są po to, żeby je realizować. Trzymajcie się ciepło i co najważniejsze, miejcie dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!